Witam Państwa, z tej strony Łukasz Stefanik. Zbliża się godzina 9, dziś mam 29 dzień listopada. Zobaczmy, jak wygląda wykres głównej pary walutowej euro-dolar. Następnie przejdziemy do Australijczyka i na koniec do niemieckiego indeksu DAX. Także na początek euro-dolar. Tutaj cały czas tym istotnym poziomem jest okrągły 1,0500. Ten poziom, przypominając, on był już testowany wielokrotnie. Wejdę tutaj na interwał tygodniowy. Pierwszy test, drugi i w ostatnim tygodniu tutaj trzeci test. Także dopóki jesteśmy powyżej, rynek może prowadzić tutaj odbicia, natomiast wybicie tego poziomu dołem otwiera drogę do dalszych spadków. Natomiast skupmy się tutaj na sytuacji intradayowej. Interwał H4 mamy falę spadkową, natomiast widać, że może nam się tutaj kształtować formacja odwróconej głowy z ramionami, czyli mamy tutaj lewe ramię, głowę i potencjalne prawe ramię. W dniu wczorajszym ta wysokość lewego ramienia była broniona, a więc tutaj mamy wsparcie. Oprócz tego na niższym interwale czasowym, interwał H1, tutaj mówiłem wczoraj o mierzeniu 61,8, no niestety rynek idealnie na tym współczynniku nie zatrzymał, także nie za bardzo możemy tutaj wyznaczyć jakiś układ harmoniczny, natomiast strefa powinna wyglądać w ten sposób, czyli strefa na kilkanaście pipsów, współczynnik 61,8 i te wcześniejsze reakcje ceny zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, czyli tutaj na wysokości tego lewego ramienia. Także jeżeli doszłoby do wybicia tej strefy, no to wtedy oczekujemy tutaj testu poziomu 1,0500. Natomiast wyjście ceny do góry i wybicie wczorajszych szczytów, czyli okolic tutaj 1,0680, otwierałoby drogę do większego odreagowania, czyli tutaj z H4 kolejnym oporem byłyby dopiero okolice współczynnika 38,2%, a więc rynek miałby kolejne ponad 140 pipsów miejsca do następnego oporu, to jest poziom 1,0820. Dokładnie tutaj dopasując siatkę 1,0815, czyli tutaj te poziomy. Jeżeli chodzi o parę AUD/USD, to tutaj na interwale H4 po ostatnich sporych spadkach mamy trójfalowe odbicie, czyli może to być korekta prosta i właściwie rynek reagował na geometrię. Tutaj tą geometrię zaznaczę, równość fal AB do CD, czyli tutaj mamy pierwszą falę do tej trzeciej. Widzimy, że ta geometria jest jak na razie broniona, także Możliwe są tutaj dalsze spadki, natomiast wyjście ceny powyżej tego poziomu, a to jest również okrągły poziom, czyli 1,05, neguje nam ten scenariusz i otwiera drogę do większych wzrostów. Także ważny poziom na dzień dzisiejszy 1,05, dopóki rynek jest poniżej, obowiązują tutaj spadki, natomiast wyjście ceny powyżej tego poziomu wyjście powyżej otwiera nam drogę do większych wzrostów. Najbliższe wsparcie wynika tutaj z układu 1 do 1, czyli z fali BC w tym układzie harmonicznym, czyli poziom 0,7420. Tutaj mamy najbliższe wsparcie. Jego wybicie też by nam potwierdzało tutaj dalej scenariusz spadkowy. I na koniec zobaczmy DAX-a, ponieważ w dniu wczorajszym mieliśmy dość spore spadki, biorąc pod uwagę te wcześniejsze konsolidacje, wybite zostały, widzimy ostatnie dołki, natomiast dzisiaj od godzin porannych, pomimo jakiegoś osłabienia w pierwszej godzinie, rynek nie ma siły tutaj dalej spadać, natomiast cały czas, pamiętajmy, jesteśmy pod wpływem tej wczorajszej świecy D1, także wybicie dzisiejszych minimów otwierałoby nam drogę do dalszych spadków i wtedy kolejnym wsparciem, gdzie można by próbować ewentualnie odbierać pozycję, to są okolice 10 400 punktów. Tutaj mam współczynnik 50% i dodatkowo z niższego interwału, wyznaczając tutaj mierzenie z całej ostatniej konsolidacji, mamy 161,8% ten współczynnik zewnętrzny, czyli tutaj strefę na kilkanaście punktów, strefę wsparcia można by zaznaczyć. Jeżeli chodzi natomiast o niższy interwał czasowy, no jak na razie nic ciekawego tutaj nie widać. Rynek znajduje się w tej chwili w strefie oporu wynikającej z interwału H4, czyli z tych ostatnich dołków. Dopiero wyraźne wyjście ceny powyżej tutaj otwierałoby drogę z powrotem do testu ostatnich szczytów, czyli tych okolic 10 780, 10 800 punktów. Także czekamy albo na wyraźne odbicie w tym miejscu, albo na przebicie ostatnich minimów i dalszy ruch spadkowy. Ok, z mojej strony to będzie wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę i życzę powodzenia na rynku w dniu dzisiejszym. Do usłyszenia.